Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku Spacermistrza na kanale YouTube. Wiele osób wędrujących z kijami, czy to trekkingowymi, czy do Nordic Walking, zastanawia się, czy istotne jest, ile te kije ważą. Proponuję zrobić test wagi. Kije trekkingowe aluminiowe składane, bo takie występują najczęściej, sześćset dziewiętnaście gram. Następnie kije aluminiowe składane do Nordic Walking, czterysta dziewięćdziesiąt trzy gramy. Teraz kije do Nordic Walking z włókna węglowego o zawartości stu procent, trzysta trzydzieści jeden gram. A dla testu porównawczego zważę jeszcze banana, sto siedemdziesiąt siedem gram. I na sam koniec zważę jeszcze mojego prawego buta, czterysta sześćdziesiąt pięć gram. Czas na podsumowanie. W moim teście kije do Nordic Walking z włókna węglowego o zawartości stu procent są najlżejsze, a kije do Nordic Walking aluminiowe składane są średnio o czterdzieści do pięćdziesięciu procent cięższe od kijów z włókna węglowego. Natomiast kije trekkingowe aluminiowe składane są najcięższe i znacznie cięższe są od kijów z włókna węglowego do Nordic Walking, bo blisko o osiemdziesiąt do dziewięćdziesięciu procent. Moje spostrzeżenia. Kije aluminiowe są dobrym rozwiązaniem dla osób zaczynających przygodę z Nordic Walking i pomimo tego, że są cięższe od kijów z włókna węglowego, na początek w zupełności wystarczą. Natomiast dla osób bardziej aktywnych, ambitnych, które uprawiają Nordic Walking dwa, trzy razy w tygodniu, tudzież wyjeżdżają dość często na wyprawy w góry, myślę, że te osoby powinny zdecydowanie zastanowić się nad wyborem i poszukaniem kijów z włókna węglowego. To wszystko w tym odcinku Spacermistrza na YouTubie. Zatem polecajcie, lajkujcie, udostępniajcie i pamiętajcie, niech moc i kije będą z Wami. Z przymrużeniem oka. Zatem mamy proste zadanie. Biorąc pod uwagę kije trekkingowe o wadze sześćset dziewiętnaście gram, czyli jeden kij waży trzysta dziewięć przecinek pięć grama. I biorąc pod uwagę trasę o dystansie trzy przecinek dwadzieścia pięć kilometra, czyli trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt metrów, i biorąc pod uwagę założenie, że jeden krok to pół metra, to nagle się okazuje, że pokonując dystans trzy przecinek dwadzieścia pięć kilometra z kijami trekkingowymi, to tak jakbyśmy na jeden raz, podnosząc rękę w górę, jedną ręką podnosili, uwaga, uwaga, blisko jedną tonę. Jedna tona na jedną rękę, czyli dwie tony. Dwie tony!